Dziwne. Trzeci dzień. Nikt nie dzwoni, nikt nic nie chce. Wakacje bez przeszkód. Podejrzane.
Halo?
Agnieszka? Słuchaj, no ja rozumiem, że na zastępstwie jest ciężko, ale wiesz, ja jestem na wakacjach, więc nie mogę ci teraz pomóc.
Marek? Ale to ty do mnie dzwonisz. Marku, nie martw się, odpoczywaj. Wszystko jest pod kontrolą. Dzięki Marketplanet zamówienia, historia zakupów oraz ocena dostawców, wszystko mam w jednym miejscu. A jak wrócisz, to też będziesz miał na bieżąco wszystko. Odpoczywaj, ciao!
Niesamowite. Pierwsze wakacje bez telefonu. A jednak się da.